Okej, witajcie. Oto odcinek ze Skyrima. Będę grał jako moja postać. To sobie załadujemy jakiś save'ik. No come on. To będzie chyba dobre miejsce. No, dobra, spoko. Epicki jest ten soundtrack, on jest tak zajebisty. A, no jak wiecie, gram po angielsku. Jestem High Elfem na 26 poziomie z 90 poziomem magii destrukcji. No. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Nie wiem, czy zrobię chyba sobie teraz jakąś misję. Może pójdę do jakiejś gildii. Dobra. A, chcę wam pokazać moje itemy. W ogóle nie wiem, jakim cudem, ale zdobyłem wspaniałą rzecz, czyli Expert Robes of Destruction. To jest lepszy nawet, to jest po ukończeniu w ogóle Gildii Magów, bo jako że jestem mistrzem ich, czy tam arcymagiem, jak to się tam nazywa. To jest nawet lepsze od tej togi tego arcymistrza. No, dlatego, że praktycznie kastuje tylko Destruction Spells. I mam Nachlina, czyli no 50 magii i magia destrukcji i odrodzenia, odnowienia, czy jakoś tak. No, mniej kosztuje. Dostałem ostatnio, znalazłem takie buty po wykonaniu jednego questa, no i oczywiście zwiększona magia. Tutaj sobie w jakiejś przyszłości ulepszę te przedamienniki, nie wiem, jak to się tam nazywa. No, na jakieś magiczne, że mi będą dawały jeszcze manę. Ja w ogóle jestem tylko magiem zero, po prostu ostatnio zrobiłem sobie fajną misję, mam to coś. Ale to jest nawet spoko, a tak to głównie łuk, łuk, łuk. Mam parę staffów ogólnie i tak dalej. Teraz ogólnie, no to staram się po prostu wbijać level, żeby mieć perki i tak dalej, bo chcę no nabijać level, żeby mieć po prostu móc sobie wykupić to, a kowalstwo jest dobrą rzeczą, żeby to zrobić. Już mogę chyba sobie fast travel. Made rest. Turn. Chcemy. Może sobie zrobimy questa. A właśnie, miałem pójść do O, to sobie zrobimy. W ogóle tak mamy. Ja sobie tę grafikę może obniżę, bo mam wszystko na ultra. Nie, nie chcę load. A taką mam dziwną czułość tej myszki. No. Nie, nie przycinaj mi się. Mówię, nie przycinaj, to się nie przycinaj. Jezus Maria. No proszę. Wspaniale. Display. O Jezu, ja to będę musiał zmienić pewnie. Adept. A, gram na adepcie. No Jezu, ja nie umiem tu przewijać. Nie mogę zmienić, coś mi się zbugowało. Dobra, nieważne. Sobie zmienimy. Dobra, to ja do was wrócę, zrobię szybkie cięcie i sobie wszystko tam naprawię. O Jezu, wróciłem do was po krótkiej przerwie, tylko zapomniałem, że hotkeyem, którym ja włączam Frapsa, jest po prostu quick load. Quick load, no nie wiem, jak to się tam nazywa, ale mniejsza o to. No Jezu, to się to będzie ładować pół godziny. No i póki co to zobaczymy właśnie misję. O Jezu, gdzie mnie jeszcze wczytało? Nie. Tu ja mam tutaj poziom. Demy, dobra. Będę musiał się przeloadować. Bo nie wiem, dlaczego mi. A w ogóle w controlsach to sobie za chwilę zmienię. Ok. No. Controls. F9, F9, quick load. Weźmiemy sobie to, dobra. Ok. Load i dobra. Jeśli macie jakieś prośby, na przykład co mam pokazać, to proszę bardzo. Pamiętajcie tylko, że mam całą gildię magów ukończoną i całą tą misję, ten szereg misji z tym, że dla żołnierzy. Nie wiem, jak to się tam nazywało dokładnie. No, z tym, że walczymy z Stormcloakami. To się tam, oni się tam dokładnie nazywali. Jezu, mi się tutaj quest jeszcze nie zmienił. Nie, dobra. Tu wyłączamy.
No. Come on, okej. To przekieruję tam. Okej. No to sobie pójdziemy. Mam już chatkę, która jest wymaksowana na maksa. Mam całą kampanię zrobioną. Więc sorry, no ale w sensie cały ten main storyline zrobiony, więc no nie mogę wam pokazać, jak coś przejść albo coś. Jak chcecie, żebym coś przeszedł, po prostu podajcie mi nazwę questa, a ja spróbuję go znaleźć. Jeśli wam się będzie podobać, to możecie zawsze powiedzieć, żebym robił dalej po prostu tą gildię. To nie jest sobie gildia wojowników czy coś w tym stylu. No, chyba tak, w ogóle mam coś do sprzedania. Breaker. No, praktycznie to mógł sprzedać, bo to jest trochę wartościowe. Dobra, to pójdę. Kurde. Aha, dobra. Jezus Maria, gdzie ja tutaj mam iść? Do góry jeszcze. Ja póki co sobie maksuję manę i muszę wam pokazać, ile mam magii. Mam 470, bo tam wszystkich tych i w ogóle nic nie biłem w HP, no a reszta to jest stamina, no nie. To, żeby tam móc więcej dźwigać oczywiście. To jest często bardzo przydatne dla mnie. Jako high po prostu miałem mało w miarę tej staminy, no to wiecie, chyba 290 maksymalnego dźwigu. A to było nie za fajnie. Jezu, jak ja mam teraz tam zejść? Tutaj? Dobrze. Tutaj, teraz tu. Okej. No, come on. Okej.
You look worse than I feel.
Z kim ja tutaj mam gadać?
Oh, it's you.
Tak, to ja. Co teraz z tym zrobię?
But I still hear the call of the blind.
A stranger comes to our hall. Would you now? Hmm. Yes, perhaps. A certain strength of spirit. Greetings, outsider. If you have some business here, speak. Politics are something best of... Like most of our band, I traveled the land. I was just a boy, but I had... My predecessor, Azkar, he brought me... I worked...
A, to mam głupia historia jego życia.
Family and honor. Your question carries more weight than you may know, newcomer. The sort of thing... The difference between a noble band of warriors... I try to hold us to the right path. Would you now?
Yes, perhaps a certain strength of
Master, you're not truly
No i co ja mam zrobić, żeby
spirit.
considering accepting her.
teraz go joinąć?
I am nobody's master, Vilkas. And last I checked, we had some empty beds in Jorrvaskr for those with a fire burning in their hearts.
O, pogadaj ze mną.
Apologies. But perhaps this isn't the time.
No kurde.
I've never even heard of this outsider.
Sometimes the famous come to us. Sometimes men and women come to us to seek their fame. It makes no difference. What
Chyba na nich normalnie kurde krzyknę. Ja to do tego muszę sobie wejść to.
matters is their heart.
A, voice
And their arm.
Of course. How are you in battle, girl? That may be so. This is Vilkas. He will test your arm. Vilkas, take her out to the yard and see what you...
Great. Another ambitious visitor. Mm-hmm.
No, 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 no.
Not here. Out in the yard. Come on.
Okej. Sobie przeczytałem, bo to zawsze może coś dać. Okej, dobra. A, to już tak szybko biegnie. Jezu, ja tylko walę z magii, a praktycznie nie mam... A, dobra, mam tylko tą fajną broń.
My brother Vilkas is a better talker than me. He should be around some.
No i to, no i to. Dobra, czyli chyba zrobimy tą misję i jak dostaniemy kolejną, no to skończę.
Getting tired of hanging around talking all day.
O, póki co właśnie pokażę wam moje skille w destrukcji. 90 poziom, jak widzicie. Mam poziom eksperta, no teraz to jest tylko master, no do tego potrzebuję setnego, a to się tak ultra długo dzwoni. Jezus Maria, dajcie mi chwilkę, ja więc wracam. No, czy jak mówiłem, tutaj mam już parę rzeczy. W ogóle nic nie mam w Alteration, bo tego w ogóle kurde nie używam. Coś tam se wziąłem w Restoration, no bo to się przydaje. No, chwila, tu jest to bardzo bym chciał mieć, ale bym do tego potrzebował 60 poziomu, a mi się tego nie chce kurde wbijać. No. No jest full tego. Ja tam korzystam z Fast Healing, to mi wystarcza, no jak mnie walną. To robię sobie w Enchanting i najbardziej teraz chcę mieć po prostu... No kurczę, żebym tutaj przeskakuje. Bardzo nie lubię tego. Noż do jasnej, ciasnej. No tego. Bo chcę sobie ulepszyć tego Marokeja, tego od Nowakina. Nowakina to się nazywało. Nie pokażę wam Gildii Złodziei z tego powodu, że... No z tego powodu, że po prostu coś mi się zwaliło i nie mogę po prostu tego. Tutaj sobie też coś tam biję. Tutaj w ogóle nie biorę tego, bo to mało przestępstw robię. O.
Fajnie. Muszę sobie wykupić, bo mam dużo rzeczy ukradzionych po prostu. No teraz full kasy. Dobra. No. Come on, wychodź, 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 wychodź. Jezu, jak oni pięknie jeszcze otwierają te drzwi. Dlatego ja nie zauważyłem. A jeśli byście mnie pytali o krzyku, póki co mam 10 po prostu jeszcze, czy tam 9 tych, no jak to się nazywa, dusz smoka i mogę je wykorzystać.
The old man said to have a look at you.
Więc
So, let's do this.
cicho.
Just have a few swings at me so I can see your form.
Spadaj.
Don't... You're mine!
No nie, spadaj.
What do you think this is? We don't do battle with magic around here, New Blood.
Okej, dobra, już się tak nie stresuj. Kurde, ja muszę się z nim bić tym. Ja nie mam, kurde, żadnych broni, Jezu.
Come
Okej, nie potki, weapons. Dobra, dobrze, że mam tego Dawnbreakera, przynajmniej, okej.
at me. By Ysmir, you won't leave. What do you think this is? We don't do battle with magic around here, New Blood. Now come at me.
Noż do jasnej, ciasnej.
Ah! What do you think this is? We don't do battle
Kurde, no po prostu cię za chwilę zabiję normalnie. Nie chcę mieć tego. Nie, tu, dobrze. Teraz tu, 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 nie, tu, tu. Jeśli będę nie miał problemu z tym, to się wkurzę.
around here, New Blood. Now come at me. What do you think this is?
No kurde, potrzebuję normalnego tego miecza. Może wzięła na niego... Kurde, ja nie mam normalnych rzeczy. Jezu.
Don't do battle with magic around here, New Blood.
Czekaj chwilkę. Muszę pójść po bronię.
Now come at
5 sekund po prostu. 5 sekund tak. Będę już tylko sobie ten... Czy ja nie miałem? Nie, wszystkie wywaliłem. Dobra. O, szybko, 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 szybko. Żeby mi tylko sam nie zniknął. Jezu, nawet nie mogę dosprintować do domu. Blisko, dobra. Jak pewnie wiecie, w tym Białej Grani to się chyba nazywa. Można sobie wykupić dom. To jest w ogóle mega przydatne i w ogóle mi się to mega podoba i tak dalej. A mogę tutaj tyle rzeczy, że głowa boli. Jak widzicie, połowa rzeczy jest po prostu skradziona. Dobra. O! No dobra, nie mogę nic wziąć magicznego chyba. Dobra, czy weźmiemy Steel Great Sword, co za największy damage? To. Dobra.
Weapons i... Gdzie to jest? Dobra.
What do you need, my Thane?
Ona jest taką naszą przydupaską normalnie. A! Gram kobietą. To jest ważny szczegół wszystkiego, co się tutaj dzieje. Jako jestem kobietą, jak tutaj teraz właśnie widzicie, przez to, że mam maskę. A, właśnie, takie jedno do was pytanie. Jak wiecie, jak mogę się gdzieś ożenić, to proszę bardzo, możecie mi powiedzieć. No, oczywiście nie jestem lesbijką i się ożenię z facetem, no niestety.
Releasing a captured dragon. I don't think I'll ever understand.
Sorry. A mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. Dobra. Jeśli mi powiedziecie, to by było super.
Pretty good arm you have there. Not bad. Next time won't be so easy.
Jezu, to jest w ogóle podwójny miecz.
You might just make it.
Two-handed.
But for now, you're still a... Here's my sword. Go take it up to Eorlund to have it sharpened. And be careful. It's probably worth more than you are.
<laughs> Spadaj. W ogóle sobie zmienię tą broń, bo ona jest straszna. Ja nie tak nienawidzę mieczy. A gdzie on to ma? Gdzie on to ma? Gdzie on to ma? Wika dobra. Lol, jaki on ma słaby miecz. Nie pojmuję, dobra. Na tym chyba skończymy odcinek. Bo ludzie już się do mnie dobijają i tak dalej. No, to zobaczymy się w kolejnym odcinku ze Skyrim. No.